Niesamowity miesiąc, uczta Speedwaya dla kibiców, jakiej mało można oglądać na co dzień, więc ja myślę, że kibice są mega zadowoleni, no a ja jako prezes klubu tym bardziej. Ta zabolała ta przegrana w Grudziądzu. Założenia były inne, myśmy jechali też przecież sparring w Grudziądzu. Grudziądz wtedy był, z tego co pamiętam, z Nicki Pedersenem i żeśmy wygrali ten sparring, więc założenia na pewno były trenera inne. Stało się jak się stało. Chłopaki chcieli naprawdę odegrać się. Do tego przyszła informacja, że nie pojedzie Freddy Lindgren, chłopak, który ma drugą średnią w zespole. To jak gdyby jeszcze mocniej zmotywowało chłopaków do walki. Chłopaki udźwignęli ciężar, powiedzmy sobie, osłabienia. Oczywiście liczymy na to, że Freddy wróci mocny, zdrowy i, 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 i dający skrzydeł drużynie. I oby tak było, więc przed nami jeszcze parę meczy w rundzie zasadniczej i później play-offy, czyli to, co, co chcemy, do, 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 do czego chcemy się najbardziej przyłożyć. Ja myślę, że głównie dopasowanie się do, do, do silników, do motocykli. Kuba cały czas było widać, że gdzieś szuka czegoś, a zresztą w polskiej lidze nie tylko Kuba miał taki problem z dopasowaniem się do silników, ale całe szczęście, że to już jest poza Miśkowiakami, teamem Miśkowiaków i, i Kuba jest, tak jak co roku, ważnym elementem drużyny, zdobywającym dla nas punkty. Tylko Kuba, bo Kacper Woryna również to pokazuje, więc to cieszy, że, że przed playoffami drgnęło coś. Cieszymy się, że Polacy wygrali. Za nami byli Duńczycy i, i Wielka Brytania, a nas jeszcze bardziej cieszy, że to e, Częstochowianin był główną postacią tej reprezentacji e, Polski. I ja powiem tylko tyle, że tu przynosi efekty jak gdyby szeroko zakrojone szkolenie w całym tego słowa znaczeniu z szukaniem tych talentów, z scoutingiem, z pracą na ulicy Brzegowej, czyli na mini żużlu, bo warto wspomnieć, że większość tych chłopaków w tych dwieście pięćdziesiątkach, znakomita większość to są chłopcy, chłopcy, którzy się ścigali na mini żużla, żużlu i czy by ktoś chciał, czy nie chciał, tego się nie zmieni. Nie patrzę na bardzo na to tak, żeby dosprzętowić po prostu i żeby ci zawodnicy wjeżdżali na podium tylko i wyłącznie sprzętem, tylko żeby oni się e, kształcili, bo efekt bardzo często tych chłopców, którzy jadą, są lekcji, jadą na sprzęcie, jest później taki, że wchodzi w klasę dwieście pięćdziesiąt, jest problem, więc Fajnie jest, żeby on się starał, ten młody człowiek, sam sobą jechać. Do tego trener, który uczy, powiedzmy sobie, tej bieżącej techniki jazdy, a nie łokci do góry i tak dalej, bo to jest bolączką wielu ośrodków mini żużlowych i później się ciągnie za ośrodkami mini żużlowymi, że chłopcy, którzy wychodzą z mini żużla, źle siedzą na motocyklu. Ten mini żużel, przynajmniej w Częstochowie, musi być. dwieście pięćdziesiąt, pięćset, Mateusz Świdnicki, Kuba Miśkowiak, Kajetan Kupiec, Franek Karczewski, Szymon Wolski, no tych chłopaków naprawdę, o, Halkiewicz, więc powiedzmy sobie za parę miesięcy będziemy mogli powiedzieć, a już na pewno w przyszłym roku, że mamy dużo młodzieży, bardzo dobrej młodzieży. Prawem właściciela, prezesa, trenera klubu jest myśleć o przyszłym roku. I nie ukrywam, że my też myślimy bardzo mocno o przyszłym roku. Ale to jest bardzo niewygodne, bo mamy sezon, który jeszcze trwa. Trzeba wierzyć w chłopców. Ja bym chciał, żeby moi chłopcy, którzy teraz tutaj jeżdżą, zdobyli wszystko, co się można, żeby zdobywali dwucyfrówki. Wtedy człowiek by nie miał jakby nawet myśli takich, żeby cokolwiek, gdziekolwiek zmieniać. Więc trzymam kciuki na naszych chłopaków, wierzę w nich, wierzę, że pojadą dobrze w play-offach i wyżej, co spowoduje, że prezes klubu będzie miał mniejsze bóle głowy nad budowaniem składu.